Panie i panowie, dostojni goście, witam Państwa na uroczystej sesji Rady Miasta Gdyni w osiemdziesiątą dziewiątą rocznicę nadania Gdyni praw miejskich i zapraszam na scenę gospodarza wieczoru, przewodniczącego Rady Miasta Gdyni, pana Zygmunta Zmudę Trzebiatowskiego.
W imieniu własnym i Rady Miasta Gdyni witam Państwa bardzo serdecznie. Ponieważ sesja dziesiątego lutego to zawsze czas podsumowań, przypomnijmy sobie wspólnie, co wydarzyło się w czasie ostatnich dwunastu miesięcy.
Dwudziestopięciolecie pierwszych wolnych wyborów to przypomnienie i rok poświęcony Franciszce Cegielskiej. Z okazji jubileuszu pragnę na ręce Pana Przewodniczącego Wysokiej Rady, wszystkich Państwa, którzy na co dzień współtworzycie rzeczywistość naszego miasta, złożyć życzenia radości, uśmiechu, pogody ducha i radości w każdym dniu, że tworzymy tak niezwykłą wspólnotę, wspólnotę mieszkańców Gdyni.
Nagrody Czas Gdyni wyróżnienie w kategorii Najlepsza Gdyńska Inwestycja otrzymuje Inwest Mariusz Swędrowski za realizację hali montażowo-magazynowo-biurowej przy ulicy Chwaszczyńskiej. Decyzją kapituły Nagrody Czas Gdyni wyróżnienie w kategorii Najlepsza Gdyńska Inwestycja otrzymuje Vistal Gdynia S A, grupa kapitałowa Vistal Offshore, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, za budynek produkcyjny na Nabrzeżu Indyjskim. Decyzją kapituły Nagrody Czas Gdyni nagrodę w kategorii Najlepsza Gdyńska Inwestycja otrzymuje budynek biurowy Łużycka Plus, ulica Łużycka trzy C, realizowana przez Łużycka Plus Investment, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, spółka komandytowo-akcyjna. Decyzją kapituły Nagrody Czas Gdyni wyróżnienie w kategorii Architektura otrzymuje Pracownia Architektoniczna Maciej Mariusz Magda za budynek mieszkalny Marco Polo przy ulicy Beniowskiego dwadzieścia osiem.
Decyzją Kapituły Nagrody Czas Gdyni wyróżnienie w kategorii architektura otrzymuje zespół projektowy Wiesławy Martyńskiej-Ostrowskiej za budynek biurowy Kielecka pięć. Decyzją Kapituły Nagrody Czas Gdyni nagrodę w kategorii architektura otrzymuje Pracownia Architektoniczna Jerzy Wilanowski P P R Oś za projekt salonu samochodowego B M W przy ulicy Druskiennickiej.